Cześć, witajcie. Pogoń za droidami. Bardzo zaintrygowało mnie to, co to może być. No i jedziemy. A, kupiłem sobie super spluwkę, żeby nie było. Już mam granat, także jest luz. Przejmuj. No to przejmujemy, nie? To mapę znam w zasadzie, wiecie, nie jest tak źle.
They're acquiring a droid. Halt them.
Tylko czemu nie przejmujemy ich? O cholera, dobra, nie przejąłem go. Aha, czyli dwie drużyny walczą, jakby nie było, tak? Dobrze, dobrze to rozumuję? Słuchajcie.
They're gaining control of the droid. Stall their progress.
O ja. Cholera! <gasps> Nie przeładowałem! <laughs> Ja mam partnera, kurde! No nie, no jak mam partnera, to mogę jechać. No w teorii jak znam mapę, to powinienem być ugrany.
Acquiring a droid now.
Powinienem mieć przewagę superancką, ale obawiam się, że jej nie mam. Przejętą. Mamy 3 z... Kurde, nie pomagam drużynie, bo latam jak kretyn jakiś taki. Prawdę?
They're securing a droid. Halt them at once.
Dobra, trzeba tego czerwonego przejąć nawet kosztem zgonów. Chodzi o...
Be ready for rebel units.
Naprawdę? Spaliło mnie?
Take the droids back now. We've secured a droid.
Back now.
The Emperor will be pleased.
Come on, come on. <gasps> Ale jazda! Naprawdę nas tak pojechali? O ja! Ha! Zemsta! Chociaż tyle mogłem zrobić. Ale mój... Ja składam protest, bo mój super partner stoi w mieście.
Gain control of that droid.
O kurde! Kapnęło kolesia. Czajcie to? O fuck! <laughs> No nie żartujcie, że mi z rakiety przypakował typek.
Rebels securing a droid. Stop them.
Niesamowite! Naprawdę on to zrobił? Pod słońce idę źle w ogóle. Niewygodnie. <clears throat> Ale <laughs> że ja go nie potrafiłem zabić, to jest w ogóle majstersztyk, jak dębowe mocne.
Maintain control of the last droid.
O cholerka! No nie, no naprawdę? Ale dostałem. Nie, słusznie, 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 nie ma co dyskutować. Słyszę tu strzały gdzieś. Tu też słyszę, wszędzie słyszę strzały, jaki bezsens, nie?
Find the last droid.
Kurde, naprawdę? Nie przejdę? Nie, nic nie robię dla drużyny, niedobrze. O cholerka. Ale mi pojechał. Ale mnie pojechał, skubaniutki. Czy ja mam jakiś strój taki, że mnie widać, naprawdę?
We cannot surrender the last droid.
Chciałbym powalczyć, kurde, a ja ginę. Fuck. Dobra, zginęła bestia. Przejmuję, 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 przejmuję.
Claim the droid at once.
Mamy. Mamy, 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 mamy. Robię coś dla drużyny, nareszcie! Grant jest pod jedynką, kurde.
The rebels have claimed all the droids. Enemies up ahead.
O cholera. O cholera! Naprawdę? Ale jazda, jazdeczka, jazdunia. Super.
The rebels are securing the last droid. Rebel scum ahead.
O ja jego, on jest dobry, co za typek. Jeszcze sobie osłonę włączył. Jak się bije z buta, muszę się nauczyć, bo jak ktoś ma osłonę, to można go kopsnąć, a ja nie wiem jak. FM nie. Środkowy myszki.
A droid has been acquired.
Ha!
Well done.
Dobrze wiedzieć, bo teraz jak mi postawi osłonę typek, to dostanie, wiecie co, z środkowego myszki.
Be on the lookout for rebel scum.
Mamy. Mamy, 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 mamy. No nie, no naprawdę on biega z tym? No nie żartujmy. <laughs> A co mam pod czwórką?
They're seizing the last droid. Stop them!
A, odnowienie karty natychmiast. No to pięknie. Odnowiłem kartę natychmiast. Ja wiem, że chcecie strzelać, ale trzeba to przejąć.
Securing a droid.
O nie. Naprawdę? A pomógł mi, zobaczcie.
O nie, jak mnie kurde Skyhawk rozwalił, a tu ich jest. Fajnie, bo grają ten, grupowo, a my gramy jak taka banda, każdy sobie, niestety.
Recover the last droid.
Ja pierdoczę, naprawdę? Się skupiłem na tym granacie, że zginąłem. <laughs> O cholerka. Dobra.
Claiming the final power droid.
Aha, tu już go załatwili. O nie! <laughs> Ciągle ten sam mnie zabija, słuchajcie.
We're losing control of the last droid.
Dobra, pomogłem.
Act swiftly.
Naprawdę? Ale nas jadą. Z ostatniej misji się cieszyłem, że wygraliśmy, ale tu no chyba sromotne bęcki będą zasłużone, jakby nie było. 2 minuty, słuchajcie, no nie ma kurde lekko, trzeba przyjmować.
Gain control of the remaining droid.
O, udało się kogoś Giń. Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, asysta super. Droid jest nasz, nie?
Power droid detected. Securing now.
Cholera, żeby tam tylko nie wpaść. Żeby tylko nie paść, słuchajcie. Będzie ktoś szedł. Bo to rozsądne jest.
Defend the droids at all costs.
We must regain that droid.
Kurde, naprawdę? Czampuj. O nie! Naprawdę? O, ale rzuciłem granat jak amator. O ja jego, śmiech na sali, słuchajcie.
Gaining control of the final droid.
O nie! O kurde, działa! <laughs> Nie, ten typek już widzę, że trochę pograł i ma odblokowane dużo zabawek. Zazdroszczę mu, przyznam się. <laughs> No. Działo blasterowe.
Victory is near. Capture the remaining droid.
<laughs> Działo laserowe zrobiło ze mnie. No, on mnie kiedyś zabił, więc zasłużył na śmierć, tak naprawdę, jakby nie było, nie?
One droid remains. Efforts must be intensified.
No naprawdę?
Be ready for
Nie mogę go zabić? Podpaliłem się, podpaliłem się, cokolwiek zrobiłem, ja to zrobiłem. Jest nasz. O ja jego, ale zabiłem go czy nie? Asysta, chociaż tyle, chociaż tyle. Tu go zabij, zabij go, proszę cię. Te droidy są nasze.
One droid remains. Seize it.
O ja jego. Jest! No nie, no fajnie poszło. Fajnie poszło, słuchajcie. Robiłem co mogłem, by nasz zespół wygrał. Udało się, naprawdę się udało, fajnie. Takie szczęście na mojej twarzy, a ja wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć.